Bartek Jędrzejaka z T V N zachorował na grypę, chce powrotu do noszenia maseczek. Bartek Jędrzejak z Małej Czarnej do Dzień Dobry T V N. Bartek Jędrzejak to bardzo lubiany prezenter pogody, który swoją przygodę z telewizją zaczynał od współpracy z Telewizją Polską, w której prowadził adresowany głównie do kobiet talk show Mała Czarna. Z T V P charyzmatyczny dziennikarz przeniósł się do T V N. Ze stacją związany jest od dwa tysiące szóstego roku. Tam zaczynał jako prezenter pogody w T V N Meteo, dziś występuje w porannym programie stacji Dzień Dobry T V N. I choć to właśnie udział w śniadaniówce przysporzył mu największej popularności. Jędrzejak prowadził także szóstą edycję reality show Big Brother. czterdziestiopięciolatek był ponadto trzykrotnie nominowany do Telekamer w kategorii prezenter pogody. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nareszcie udało mu się otrzymać prestiżową nagrodę. Oprócz swojej aktywności telewizyjnej, prezenter jest też obecny w mediach społecznościowych. Ostatnio wrzucił do sieci nagranie, na którym widzimy go w masce tlenowej. Jego wielbiciele poczuli się zaniepokojeni. Okazało się, że Bartek Jędrzejak ciężko zachorował na grypę. Z tego powodu zaapelował do wszystkich, by na czas szalejących wirusów wrócili do noszenia maseczek. Grypa w natarciu. Mamy epidemię, są i tacy, którzy mówią, że powodem tej epidemii jest to, że jeszcze rok temu byliśmy na kwarantannach, nie mieliśmy ze sobą kontaktu, dlatego grypa zmutowała. Jedno jest pewne, do lekarzy nie można się dostać, bo tłumy, opowiada dziennikarz w swoim Instastory. Ostrzegł też, że powikłania po niewyleczonej grypie mogą być bardzo poważne, czasem cięższe nawet niż po zakażeniu wirusem COVID dziewiętnaście. Zaatakował przy okazji rząd, który, według prezentera, w tej sytuacji bezczynnie rozkłada ręce. Dlatego Jędrzejak sam postanowił się zwrócić z apelem do społeczeństwa. Dlatego jak nikt z góry nie apeluje, to ja apeluję do was i ogłaszam obowiązek noszenia maseczek. Wkładamy maseczki, żeby chronić siebie i innych, mówi w swojej relacji czterdziestiopięciolatek. Czy fani posłuchają rad prezentera T V N?